Nikt ze Stefciem Grymaśnikiem nie mógł przyjść do ładu. Jadłby chętnie konfiturki. Nie chciał jeść obiadu. Gdy mu dadzą smaczną zupkę lub kawałek mięsa, ani łyżki nie wypije, nie zje ani kęsa. Biedna mama, widząc nieraz jego kwaśną minkę, pyta: Stefciu, czyś ty chory? Zjedzże odrobinkę. Zjemy razem, dobrze, synku? Ja przy tobie siądę. Ale Stefcio krzyczy: nie chcę, nie chcę jeść, nie będę. Kara w końcu go spotkała, bo ot co się dzieje. Pan Stefanek Grymaśnicki w oczach mizernieje. Dzień nic nie jadł, nie jadł drugi. Osłabł tak na trzeci, że zaledwie kroki stawia jak maleńkie dzieci. I nadziwić się nie mogą znajome chłopczyki, bo ma nogi pan Grymaśnik cienkie jak patyki. Na dzień czwarty, gdy z fotela ruszyć się nie może, począł Stefcio lamentować: ratujcie, ach, Boże! Jakieś leki obrzydliwe łykać trzeba było. To też teraz pan Stefanek zajada aż miło.